Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, oni go zabiją, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy z zapytaniem: wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: tak. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się wydaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr odpowiedział: od obcych. Jezus mu rzekł: a zatem synowie są wolni. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W tym fragmencie Ewangelii Jezus jakby bardzo wyraźnie, jasno odcina się od władzy tego świata, bo ta władza między innymi pobiera podatki i Pan Jezus płaci te podatki, czyli nie jest synem, tak jakbyśmy powiedzieli, bo tak jak wytłumaczył to Szymonowi, także i nam tłumaczy. On nie jest synem żadnego króla tutaj na ziemi, czyli do władzy ma raczej dystans taki, który powinien mieć każdy człowiek, czyli jak się to mówi, to można było powiedzieć tak: płacisz podatki, szanujesz tę władzę, modlisz się za nią i starasz się wykonywać takie działania, w których władza, ta ziemska, nie wchodzi w kompetencje władzy boskiej. Niestety mamy w tej chwili taki bardzo przykry przypadek, gdzie władza próbuje, władza tego świata, władcy tego świata próbują wejść w kompetencje między innymi nie zabijaj. Rodzące się życie przeszkadza i gasnące też przeszkadza. A Pan Bóg mówi wyraźnie: nie zabijaj. Pamiętajmy o tym. I druga myśl z dzisiejszej liturgii słowa jest bardzo też bardzo jasna i przypominająca o tym, jak bardzo ważne są nasze obowiązki wobec Pana Boga. Oczywiście wolelibyśmy traktować to nie na zasadzie obowiązków, tylko na zasadzie kocham, więc daję. A więc nie mam, nie muszę, tak samo nie musimy dzisiaj być na Eucharystii. Ale dlaczego jesteście?
Czy dlatego, że macie obowiązek? Nie. Chcecie okazać Bogu miłość. A więc jeżeli człowiek idzie w kierunku miłości, to właśnie idzie we właściwym kierunku, do którego go zaprasza Pan Bóg. Bo Pan Bóg tak naprawdę przecież nie zaprasza do obowiązków. Pan Bóg zaprasza do miłości. Niestety wiemy doskonale, że jesteśmy ludźmi i dlatego też jesteśmy po grzechu pierworodnym i niestety potrzebujemy czasami czegoś takiego jak obowiązek. Tak jak mówię, jesteśmy po grzechu pierworodnym i sami pamiętamy, jak rodzice nas uczyli pewnych obowiązków. Po co? Po to między innymi, żebyśmy nie zgubili tego obowiązku najważniejszego, tego obowiązku wobec Pana Boga. Dlaczego mamy się uczyć być posłuszni jako mali ludzie właśnie posłuszeństwa wobec rodziców? Otóż dlatego, że jeżeli będziemy już starsi, żebyśmy pamiętali o obowiązku posłuszeństwa wobec Pana Boga. I oczywiście ci, którzy nauczyli się tego, dzięki Bogu mają życie takie, można powiedzieć, sensowne i poukładane. Jeśli się tego życia nie poukłada, no to mamy bez przerwy wielki problem. Bo tak naprawdę komu mam być posłuszny? Sobie? Wiele razy się człowiek przewrócił na tym. Ma być posłuszny komuś tutaj na ziemi? No to też wiemy doskonale, że to nie zawsze by jest dobre. A zatem to posłuszeństwo wobec Boga niech będzie rzeczywiście naszym pięknym i dobrym obowiązkiem wobec Boga. Naprawdę nic na tym nie stracimy. Na pewno.